Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo dzisiejsze to podniósł oczy. Nie wiem jak Wy, ale mi bardzo przeszkadza, kiedy ktoś rozmawiając ze mną nie patrzy mi w oczy. Po prostu boję się wtedy, nie mam zaufania do tego człowieka. Wydaje mi się, że on jest ze mną nieszczery. Może tak nie jest, może po prostu taki ma zwyczaj, że nie patrzy w oczy, ale jednak zdecydowanie bardziej wolę, jeśli ktoś patrzy w oczy. Jezus dzisiaj podniósł oczy do góry, podniósł oczy, by mówić o trudnych rzeczach, jakim są błogosławieństwa. Z jednej strony są one cudowne, z drugiej strony są trudne. I Jezus o tych trudnych sprawach mówił uczniom, patrząc im w oczy, podnosząc na nich oczy. To, to sprawia, że nawet o najtrudniejszych rzeczach, kiedy słyszymy, potrafimy je przyjąć, bo czujemy się bezpieczni, kiedy ktoś patrzy nam w oczy. Jezus dzisiaj patrzy nam w oczy. Jezus zawsze, kiedy do nas mówi, nawet najtrudniejsze rzeczy, to patrzy nam w oczy. Nie unika naszego wzroku. Patrzy nam w oczy, bo nas kocha, patrzy nam w oczy, ponieważ chce, abyśmy uwierzyli w to, co mówi. Niech nas więc strzeże i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.